Jak lodówy, tak? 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 A gdzie Zosia idzie? A gdzie Zosia idzie? Kąpać się? Tak? <laughs> Kąpać się idziesz? Tak? A wiesz, która jest godzina? <laughs> No co ty? Tak? Mam ci już dalej rozbierać? Tak? A Zosia będzie się sama myła? Tak? Będzie pluskała? Tak? A gdzie ty tak biegniesz? Gdzie? No gdzie? No gdzie? No gdzie? No gdzie? No gdzie ty biegniesz? Kąpać się biegniesz? Tak? Kąpać się biegniesz? Tak? A kto ma takie zimne lodówy? Kto? Kto? Zosia? Gdzie Zosia idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? No gdzie? Gdzie idziemy? Myju, myju? Myju, myju idziemy? Tak? Tak? Myju, myju idziemy? Myju, myju? Gdzie Zosia idzie? Myju, myju? Myju, myju idziesz? Tak? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? No? No powiedz mami. Plosie, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Kąpać się? Zośka. Gdzie my idziemy? Gdzie Zośka idzie? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy myć się? Zośka. Halo. Koniec gadania dzisiaj? Tak? Koniec?